To jeszcze raz. Wydaje się, że żywioły od początku ludzkości jakoś budziły dużo strachu. Ludzie bali się i ziemi, bo od czasu do czasu się trzęsła, i wody, ponieważ czy to rzeki, które czasami wylewały, czy morze, które, na które wypływano, często powodowały śmierć. I wicher, który niósł niesamowite zniszczenie, kiedy był bardzo silny. No i też pożar, ogień, który wydawał się taki nieokiełznany i szczególnie szybko się rozprzestrzeniał. I dlatego ludzie uważali, że to, to są bóstwa. I zaczęto oddawać temu, co straszne, temu, co przerażające, boską cześć. I dzisiejsza liturgia słowa pokazuje nam Boga, Jezusa, który panuje nad żywiołami. I to, co w pierwszym czytaniu usłyszeliśmy o proroku Eliaszu, o tym, że o, o tym proroku, który spotykał się z oddziaływaniem różnych żywiołów, ale za każdym razem odpowiedź była: Pan nie był w tym żywiole, nie był w, w tym, co, co przychodzi, w tym, co jest przerażające, w tym, co jest tak silne. Ale Bóg przyszedł do niego w takim spokojnym, łagodnym wietrze. Bóg, aby pokazać swoją potęgę, nie musi być straszny. Nie musi powodować katastrofy. Nie musi wzbudzać niesamowitego strachu, lęku i paniki, aby pokazać, że jest Bogiem. I wydaje się, że takiego właśnie Boga odkrywa Piotr w dzisiejszej Ewangelii. Trochę mnie to zastanowiło, dlaczego Piotr, e, widząc Jezusa, który się zbliża, który nawet mówi, to ja jestem, nie bójcie się, nie każe mu uciszyć tego, tego wiatru, nie każe mu wprowadzić spokoju na jeziorze. Ale prosi o coś innego. Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. Czyli nie tyle pokaż swoją potęgę w żywiole, swoją moc nad tym, co wydaje się nie do ogarnięcia, nie do opanowania, ale każ mi przyjść do siebie. Pokaż mi, że ja jestem w stanie do Ciebie się zbliżyć.
Czyli nie, nie czyń cudu gdzieś w naturze, ale uczyń cud we mnie. Przemień moje serce, aby nie czuło lęku, nie czuło strachu. Uzdolnij mnie do tego, abym Tobie zaufał. Abym zaufał Tobie na tyle, że potrafię z bezpiecznego miejsca, znaczy w miarę bezpiecznego, ile łódź miotaną falami można nazwać, nazwać tym bezpieczną przestrzenią, ale z tego odważę się zrobić krok w otchłań, bo ludzie nie chodzą przecież po wodzie. I Jezus mówi: przyjdź. Myślę, że warto się temu fragmentowi przyjrzeć. Właśnie pod takim kątem. Czy ja w mojej modlitwie do Boga, wtedy kiedy czuję się zagrożony, bardziej proszę o to, aby usunął zagrożenie, aby zapanował nad tym, co się dookoła mnie dzieje, czy bardziej proszę Go o to, aby mnie samego uzdolnił do pokonania tego, co wydaje się trudne i takie nieprzekraczalne? I Jezus w tej Ewangelii pokazuje, że Jemu właśnie bardziej o to chodzi, żeby działać na ludzkie serca, a nie panować nad żywiołami. Chociaż to też potrafi, bo przecież na koniec ucisza ten wicher. Bogu bardziej zależy na tym, co się dzieje w moim sercu, co się dzieje ze mną, we mnie, a nie na tym, czy jest bezpiecznie, czy jest niebezpiecznie. I wydaje się, że większą potęgą Boga jest przemiana ludzkiego serca, niż nawet uciszenie burzy i wichru.